Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Andrzej i dzisiaj szykuję listwy prowadnice pod tynkowanie. Robię to po raz pierwszy, więc możecie ocenić w komentarzach, czy robię to dobrze. A zrobiłem to tak. Najpierw przymocowałem tą listwę, przykleiłem. Oczywiście ładnie w pionie. Daję tak po mniej więcej po 5-6 placków, żeby przykleić po jednej i po drugiej stronie. Następnie rozprowadziłem, naciągnąłem sznur w trzech miejscach, u góry, po środku i na samym dole, tak aż dobrze nie widać. Przykręciłem to, akurat fugę przykręciłem wkrętami. Nie mam nawet gwoździ w domu, muszę powiedzieć, więc zrobiłem to na wkręty. Wkręty akurat miałem. Naciągnąłem ten sznur i poprzyklejałem ładnie te, które są teraz w środku. Oczywiście patrząc na sznur z leciutkim luzem i jeszcze sprawdzając do tego łatą. Także wydaje mi się, a nawet jestem pewny, że zrobiłem to dobrze. Może nie profesjonalnie, ale chyba dobrze. A tutaj będzie coś w rodzaju taki hobby room, czyli siłownia i coś może jeszcze. Także trzeba ładnie wytynkować jakąś podłogę, później położyć ładną, trwałą, żeby na przykład hantlami nie porysować i nie popsuć. Zostało też tutaj nowe okno wstawione. Było jeszcze drewniane, teraz jest już plastikowe. Tutaj też już listwy są. Jako pierwszy dałem te listwy z jednej strony, z drugiej strony. I zaraz też rozciągnę sznur i będę przyklejał te pomiędzy. Łatę do tynkowania mam 120 cm. Już taką miałem, więc przygotowuję tak listwę, żeby po prostu mi to wystarczyło. Dlatego tak może jest też gęsto tych listew, żebym się za bardzo nie przemęczył. Mam dwie bluzy, nie wiem, czy jest tutaj tak zimno, czy tak powoli pracuję. Elektryka, jak widać, też tu już jest zrobiona. Tak jak sprawdzałem, to puszki są tak około pół centymetra głębiej, nie są idealnie z tynkiem. Akurat ja tego nie robiłem, przyszedł elektryk wcześniej i mi to robił, więc wyszło jak wyszło. Jak będzie gdzieś za mało, to można dołożyć taką przedłużkę. Sam już kiedyś taką zakładałem.
No, zobaczymy, jak będziemy tynkować, co to będzie. Aha, jeszcze koło okna muszę poobrabiać, ale to jeszcze chwila. A i muszę przyznać się do tego, że sam podpatrzyłem trochę na YouTubie. Widziałem też, że używa się do tego laseru. Nie wiem, ile taki laser kosztuje, tego się akurat nie zorientowałem, ale wymyśliłem, że jednak zrobię to od sznurka, bo na jeden raz to nie wiem, czy mi jest ten laser w ogóle potrzebny. No i muszę powiedzieć, że ze sznurkiem nie jest aż tak strasznie, bo już jedną ścianę zrobiłem, nie trwało to wieki. Także i też będzie dokładnie na pewno. A i powiedzcie może, jaką łatą długą ściągać najlepiej. Ja już teraz i tak przygotowałem pod metr 120 cm, ale jaką się najlepiej ściąga taki tynk po takich szynach? Czy krótszą, czy jednak dłuższą? Jakbyście mogli, to napiszcie oczywiście w komentarzach. Sam jestem ciekawy. Bo tynkował będę dopiero za tydzień, wcześniej nie. Także jeszcze do tego momentu możecie mi w komentarzach napisać, jaką powinno się łatę używać. Ja Wam pokażę już taką, ja ją dawno temu kupiłem. Widziałem, są też inne. Takie, które się chyba lepiej trzyma w dłoniach. Tak mi się wydaje przynajmniej. No i zobaczymy. Taka łata to jakieś 20 euro kosztuje z tego, co pamiętam. Także majątek to nie jest. I co zapomniałem dodać, te listwy prowadnicy, z tego co zauważyłem, są w sprzedaży 6 mm i centymetr. Ja użyłem centymetrowych, dlatego że ściany są krzywe, to po raz pierwszy. A po drugie, to są trochę sztywniejsze. Także dla amatora wydaje mi się, że są trochę łatwiejsze w obsłudze. Tam by trzeba było dać więcej trochę tych placków tutaj, jak widzicie. Gęściej na 6 mm, a tu można dać chyba trochę rzadziej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz chciałbym Wam jeszcze pokazać, bo na filmach, które oglądałem na YouTube, na co przyklejać takie prowadnice, osadzać na ścianie. Ciężko mi było znaleźć i teraz Wam pokażę, na co ja przyklejałem. Osadzałem, więc to jest Rotband z Knaufa. 30 kg wystarczyło mi na to pomieszczenie. Fakt, że jeszcze przy oknie tam muszę przykleić. Tylko tam prawdopodobnie przyjdzie jeszcze 2 cm sztyrodu. Wcześniej było, więc przykleimy tak jak było. Wcześniej był nawet stropian chyba centymetr tylko. Nie jest to jakieś super rozwiązanie, a tam jest betonowa ściana, więc damy chociaż 2 cm, ponieważ tutaj już są wyprowadzone stare rury ogrzewania i będą musiały pasować. Gdzieś ten kaloryfer tutaj jest. Nie wiem gdzie. I właśnie można było dać więcej, ale Nie będą rury pasowały, więc tak zostanie. Damy jakieś 2 cm plus tynk centymetr półtora. I co chciałem pokazać? Rotband 30 kg na takie pomieszczenie tutaj wystarcza. Takie to jest pomieszczenie. Dokładnie było 17,5 metra, 2,30 wysoko i 1,5 centymetra będzie plus minus tynku, więc jakieś 0,6 kubika. Tak wyliczyłem, myślę, że dobrze policzyłem. Teraz pokażę Wam tutaj te pierwsze osadzone listwy. Trzymają już jak diabli. Nawet muszę Wam powiedzieć, że dość szybko ten Knauf wiąże. Myślałem, że będzie wolniej. Musiałem za każdym razem trochę jeszcze wody dolewać i rozruszać go, bo mi gęstniał. A jest tutaj zimno, naprawdę. Jestem dobrze dzisiaj ubrany. I tu pokażę Wam jeszcze taką fajną lampę. LEDowa, nie jest to żadne cudo. To jest mojego kolegi. Dobrze świeci. Gdzie brakuje jej włącznika i wyłącznika, żeby włączyć i wyłączyć tą lampę. No i kabel jest tak krótki, że od sufitu, to jest 2,30 wysokość, nie wystarcza. Także oszczędzają na kablu jak mogą producenci. Lampa, powiem Wam, fajnie świeci. Przydałby się jeszcze w niej włącznik i dłuższy kabel. Wtedy była idealna. Jeszcze pokażę Wam mieszadło, to już jest takie stare, nie wiem jakie stare, 3-4 lata z Lidla. Już dużo razy je używałem, nawet beton by był mieszany i jeszcze nie padło. Mam nadzieję, że jeszcze trochę pochodzi. Na te produkty jest chyba 3 lata gwarancji, ale u mnie to już minęło. Więc jak się zepsuje, to niestety trzeba będzie kolejne kupić. Nie wiem, ile teraz takie mieszadło kosztuje, ale wtedy to był koszt 50 euro, więc nie jest to jakiś majątek. Jak chcecie coś profesjonalnego, to wiadomo, trzeba parę stówek wyłożyć. Taka łatka 1,20 m to jest 20 euro, jak jest tam powiedzmy 1,50 m, bo sprawdzałem ceny przed chwilą tak w sklepach i w Tumie, i jak tutaj tą łatę widzicie, i na Amazonie to tak 20-25 euro, 1,50 m i dłuższe. Narzędzia oczywiście już umyłem. No i na dzisiaj będę kończył. Jeszcze musimy zobaczyć, co trzeba dokupić. Narożniki w oknach. W oknach też wykończę gipskartonem. Są takie specjalne też szyny z gipskartonu. Muszę jeszcze obczaić dokładnie, jak to jest. Kiedyś gdzieś tam widziałem, że coś takiego jest. Przypomniało mi się dzisiaj i postanowiłem, że też tak zrobię. Nie będę się tutaj bawił z szpachlowaniem przy oknach, wiecie. To jest dużo. Trzeba być dobrze wprawionym, żeby to ładnie wyszpachlować. A ja akurat w tej dziedzinie jestem amatorem, więc robię tak, żeby było mi najłatwiej. Jak najłatwiej. W przyszłym tygodniu przywiozę też piłę i będę musiał dociąć ładnie drzwi, bo są za długie.
Tutaj kiedyś w ogóle była powódź. I te drzwi są gdzieś z odzysku. I po prostu pasowały akurat, tyle że są za długie, czyli trzeba je dociąć. Ładne z drewna. Litego przynajmniej, nie żadna dykta, także spoko. No i był za darmo. A za darmo to chyba najlepsza cena. Tak mi się wydaje przynajmniej. To ja już zbieram swoje zabawki. My widzimy się w przyszłym tygodniu. W sobotę jeszcze obrobię okno. Zanim chyba przystąpię do tynkowania. Przykleję, no to też mi z pół dnia pewnie zajmie, ale chyba zacznę już tynkować. Tak mi się przynajmniej wydaje, że mi się udaje już. Trzeba jeszcze materiał załatwić. Zobaczymy, czy to trzeba dużo wcześniej zamówić, czy no można po prostu pojechać i go przywieźć, to też od tego zależy. Także my widzimy się już w przyszłym tygodniu, jak będę tynkował i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Trzymajcie się, cześć i do następnego.